Siemanko, ja jestem Gadrin i witam w kolejnym odcinku Gramy w Hardcora. Jak widać, jestem w szczelinie i zdobyłem dosyć wiele dosyć ciekawych przedmiotów, lecz e, ciągle jestem w trakcie poszukiwania diamentów, których niestety e, nie mogę znaleźć. A więc właśnie tym będziemy się zajmować dzisiaj. Będziemy sp- spróbujemy znaleźć diamenty. <clears throat> e, tylko, o crap, creeper, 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 zabić, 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 kurczę, nie mogę wziąć miecza. A, dobra, dobra. No, zbyt dużo się nie stało, zrobię nawet coala. Wow. Tutaj na pewno coś będzie. E, tylko takie jest pytanie właśnie, nie wiem gdzie te, te, gdzie tych diamentów szukać. Bo przeszukałem już dużo, dużą, większą część tej, tej jaskini. I nic niestety nie udało mi się znaleźć. Zobaczmy tutaj w sumie, bo tutaj chyba nie byłem, wiem, że to jest lawa. Mm, spróbujemy tak zrobić, że obkopiemy tą lawę. Może jak uda nam się ją tak obkopać, wiecie, że tak otoczyć ją, to może uda nam się znaleźć coś ciekawego. Będę używać kamiennego, lepiej, żeby nie marnować żelaznego kilofa, ponieważ będzie nam potrzebny, żeby potem wykopać te diamenty. O, zobaczmy, co jest tu na dole w sumie. Niżej powinna być lawa, ale jak widać nie jest zbyt niebezpiecznie, więc jeszcze wykopię sobie takie schodki. Na przykład to będzie nasz taki... Wow! Wow! A! Nie! Nie! Nie, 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 nie. Uff. Jak widzicie, prawie zginąłem. Więc trzeba uważać, ponieważ jest to wyprawa bardzo niebezpieczna i pełna nieciekawych niespodzianek. Dlatego trzeba uważać. O, redstone. Yeah. Uhu. Dobra, zobaczmy, czy tutaj może być lawa, jak zrobię tego redstone'a, nie? I tu nie ma lawy. I tu nie ma lawy. I tu... O, tu już jest lawa. No nie. I zniszczyło mi mojego redstone'a. Nie fair, dobra. Gdzieś tu muszą być te diamenty, no ludzie, no to przecież jest niemożliwe, że tu ich nie ma. Na sto procent tu są gdzieś, tylko ja nie mogę ich po prostu znaleźć. O Jezu, tu wszędzie lawa. Lawa. Nie, gówno, nie ma co tu diamentów, dobra. Chodźmy, idziemy gdzie indziej. Yy, postawmy tu jeszcze torcza. Szybciej się torcze ko kończą, kończą, ale tu problem nie jest, w takim razie, w, w sumie. Ponieważ mogę zrobić więcej torczy po prostu. O, proszę, coal. Jak to nie mam coala? Jak to nie mam coala? Trzeba trochę wykopać, ale jak to, co? To przez ten cały czas, kiedy kopałem coala, ja go nie zdobyłem? Czy... Przecież to jest... To jest jakiś żart. Niemożliwe. Skandal.
Boże, co? Złoto! <gasps> Złoto, złoto, złoto i zombie. Ale w dupie zombiego trzeba złoto zdobyć. Giń. Padaj zombie. Nie lubię cię. I cię zabiję, bo jesteś głupi. Jest dość słaby. I z ciebie nie wypada nic. Tururu. <clears throat> Sorry, mam czasami takie ataki rytmu i poczucia śpiewania, ponieważ śpiewanie to moja pasja i... I co ja kurczę gadam. Też inaczej. Tutaj też byłem, tak jakby zwiedziłem większą, większą e, część tej jaskini, ale nic ciekawego tu nie znalazłem. Dlatego trzeba znaleźć jakieś miejsce, w którym jeszcze nie byłem. Ale czy takie miejsce rzekome istnieje? Czy, czy uda mi się znaleźć takie właśnie miejsce? Czy ja... Czy ja właśnie znalazłem żelazo? I czy nie jest tych retorycznych pytań już stanowczo za dużo? O, tak czy inaczej, idziemy dalej, głębiej w poszukiwaniu tych diamentów. Może wreszcie uda mi się je znaleźć. O, a może nie. Może jak przekopię wystarczającą ilość tych klocków, może coś wreszcie z tego będzie. A może, jak zwykle, nic. Może jednak tracę czas poszukiwając, poszukiwując, posz-, szukając tych diamentów. Może, może tak naprawdę powinienem iść, zawrócić do domu i nigdy tu nie wracać. Bo zaraz zginę. I mam teraz taką schizę, że coś jest za mną cały czas. Przez to, że to powiedziałem. Kurczę. O, zniszczył się kilof. <clears throat> A więc bierzemy do ręki drugi. I kontynuujemy kopać. Widzicie, wyposażyłem się już wystarczająco, wiedząc, co mnie czeka. Ale ciągle kopię prosto, nie poddając się. Będę kopać i kopać, dopóki dokąd się nie dokopię. A dokąd? Nie pytajcie mnie o to, ponieważ sam nie wiem, dokąd kopię. Dirt. Co tu robi dirt? Czemu tu jest dirt? Na jakim jestem? Jestem na E szesnaście. Czyli tu gdzieś powinny być diamenty. No powinny być, ale nie ma. No czemu nie ma? No to co? Ja nie rozumiem tego całego, takiej całej sprawy. Ponieważ zwykle jak, jak ja mówię, że coś jest, to zwykle za jakieś pięć dziesięć minut się pojawia. A tu zobaczcie, nawet już końca nie widać tej jaskini, a jeszcze...
O, nagadałem się i widzicie, co znalazłem. Czekajcie, bo tu jak pod siebie podkopię, to jeszcze spadnę. <laughs> A nie chciałbym tego. Ojej. O, już mi się tu... Już tu mi lata, latający, e, latający nietoperz. Żelazo! Yeah! Więcej żelaza do kolekcji, więcej żelaza do kolekcji, więcej żelaza do kolekcji. I idziemy dalej w poszukiwaniu diamentów. <clears throat> Torcze musimy postawić tu. Więcej żelaza. Tu. Tu. <gasps> Prawie mnie zabiłeś, pająku. Prawie. <laughs> Prawie. Żelazo. Redstone. Wszystko, czego zapragnę. Oprócz diamentów. Wszystko. Oprócz diamentów. Czemu? Czemu? Takie jest moje pytanie. Dlaczego tylko mnie spotyka taki właśnie nie fair los? Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego ja pytam? Ja też nic nie ma. Ja też nie widzę żadnych diamentów. Ani... Ani tu. Jedyne co widzę, to żelazo. Dużo żelaza. A żelazo w naszej krwi jest bardzo potrzebne, a więc wezmę te żelazo i je zjem. Mój żołądek też już jest dosyć pełny. Czemu nazywam to żołądkiem? Ponieważ nie mam na sobie żadnego plecaka, a mieszczę w sobie tyle ton niepotrzebnych główien. A więc... A więc... Po, po, powiedzmy, że pójdziemy tam. Tu, o. Powiedzmy, że tu pójdziemy. I powiedzmy, że tu będą diamenty. Wow, już myślałem, że to lawa, ale... Ale nie. To nie lawa. To nie lawa. Weźmy więcej tych żelaza. Tego żelaza. Wow, ale fajne żelazo tam sobie stoi. A, ile mam żelaza? czterdzieści dwa, wiecie co? Wyrzucę tego kobla. A i tak go teraz zbiorę, bo na niego nadepnąłem. I pozbieram te żelazo. Powiem wam, żelaza naprawdę jest dużo. <clears throat> A diamentów? <laughs> Diamentów nie ma wcale. Dlaczego? Co ja takiego zrobiłem? Jak ja zgrzeszyłem, żeby... Żeby mnie napotkał taki niesprawiedliwy los? Żeby właśnie teraz zombie mnie zaatakował i próbował mnie zabić. Dobrze, mam jeszcze bardzo dużo przy sobie jedzenia. Ponieważ bez tego jedzenia raczej bym nie przetrwał zbyt długo w tej jaskini. A więc dziękuję sobie, że byłem na tyle mądry, żeby przynieść jeszcze ze sobą jedzenie. Ale patyki i drewno. Co z tymi rzeczami?
Coala też mi brakuje. A torczy się kończą. A więc trzeba wykopać trochę coala. Żeby nadrobić nadmiar. Nie nadmiar, tylko żeby nadrobić brak tych właśnie torczy. Więc bierzemy te żelazo, spokojnie. Spokojnie, bez spiechu. Ponieważ czas mamy. Czasu mamy naprawdę dużo. Proszę bardzo. I kraftujemy dosyć dużo torczy. Mamy torczy czterdzieści sześć, a więc idziemy dalej, jeszcze głębiej w... Wow. Szkielet i zombie. Na drugiej stronie jeziorka lawy. To jest po prostu... Wow, po drugiej stronie też szkielet. Więc otoczyły mnie szkielety. No, strategia nawet niezła, biorąc pod uwagę fakt, że jest bardzo dobra. Uff. Wow. Szkielet już tutaj zombie jego bije. A więc niech się zabiją nawzajem. A ja tutaj tego szkieleta będę musiał wepchnąć do lawy. Albo nie. Kurczę! Kurczę, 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 nie! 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 Fuck, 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 fuck. Co jest? Nie! Odwal się ode mnie! Odwal! Uff, udało mi się przeżyć to! To było... Byłem bliski zagłady. Mogłem to, napra- mogłem to naprawdę zginąć. Mogłem naprawdę tego nie przeżyć. Jak tego bym nie przeżył, to nie tylko wszystkie swoje itemki bym stracił. Czemu ja się na niego spojrzałem? I kiedy ja się na niego spojrzałem? Jeszcze lepsze pytanie. I... Wytychy? Szkielet mnie bije. Wiecie, co wam powiem? Mam przesrane. Lepiej wyleję. Lepiej wyleję tutaj wodę. Albo nie. To jest zły pomysł, bo nie będę mógł się do szkieletu dostać. Chodź tu, szkielecie. Skąd ty się tutaj bierzesz cały czas w ogóle? Boże, skąd? Bez sensu, to jest bez sensu. Jeszcze tu creeper mi się tutaj próbuje do mnie dojść. Ale nie da rady, bo to jest woda. O! Sulfur się przyda do T N T. Gdzie się podział ten nasz endermanek? Tam dwa creepery się plączą, plączą i drączą. I sam nie wiem co... Aha! Tam poleciał gdzieś. O, gdzieś tam poleciał. Polowanie na Endermana, tak? Polowanie na Endermana, tak. Tylko że... Tylko że go tu nie ma. Znowu nam uciekł. Tam jest, dobra. Powoli teraz pójdę po tych bardzo dziwnych głazach, które się zregen-, zgenerowały w tej jaskini.
I wejdę na górę. Będę musiał uważać na tą lawę. Już mi się zdawało, że tu woda była i chciałem w nią wejść. Ale nie. Odzyskałem mój zdrowy rozsądek i nie zrobiłem tego. Żelazo. Nie żelazo, tylko złoto. Czemu ten się tam nie ca... Wow! Ja chyba na pewno na serio się na niego spojrzałem. No nic, to nic, to nic, bo już nie żyję. To nie było zbyt duże wyzwanie, szczerze. Co to było? To był nietoperz? Bardzo dziwny nietoperz. Mam nadzieję, że to był nietoperz, bo jeśli to nie był nietoperz, to by było bardzo coś szybko się strasznego, poruszającego. Uff. A to był fart. A to, co teraz się stało, to był właśnie fart. To właśnie ten fart uratował mi życie. Kurczę, ludzie, ja naprawdę się boję. Ja naprawdę jestem bardzo bliski śmierci. Ja nie chcę zginąć. Bo jeszcze jak wiecie, gram na hardkorze i tutaj śmierć kończy wszystko, co istnieje na tym właśnie świecie. A czy ja naprawdę tego chcę? Czy naprawdę chcę pozostawić wszystko, co mam i iść do tego lepszego lub gorszego świata zwanym prawdziwe życie? Czy ja naprawdę tego chcę? Nie. Nie. Prawdziwe życie nie jest dla mnie. Ja tam nie pasuję. Ja tam nie pasuję. Nie. Muszę zostać w tym świecie i znaleźć te diamenty. Muszę! A! Nie dam się zwykłemu creeperowi. Muszę iść dalej. I szukać. Muszę! Wy nie rozumiecie, że ja muszę? Jeśli tego nie zrobię, to ja tych diamentów mieć nie, mieć nie będę. Ja je potrzebuję. Ja ich naprawdę potrzebuję. Ponieważ muszę zrobić wiele rzeczy, do których potrzebne są diamenty. Czemu ta woda mnie blokuje? Ta woda też jest przeciwko mnie, tak? No nie. Kolejny creeper. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy. Tutaj też diamentów nie ma, prawda? Prawda? Gdzie? Gdzie? Ah. Nie. Nie ma. Nie ma chyba. Czemu tylko jeden? Czemu tylko jeden się zrobił? Potrzebuję więcej miejsca, żeby iść. Ludzie. Ludzie, ja tu w tej jaskini szaleję, naprawdę. Ja nie wiem, co zrobić. Ja chcę diamenty. Tam creeper stoi. Lepiej uważać na niego. Diamenty, diamenty. Diamenty. Ja, diamenty. <laughs> Diamenty. Jest.
Ja chcę diamenty. Diamenty. Ludzie. Ja naprawdę nie wiem, co ja w tej jaskini już mam zrobić. Ja naprawdę, ja chcę zawrócić. Ja... Już mi się w głowie kręci. Ale nie mogę. Naprawdę nie mogę. Pytam. Swój szkielet na mnie czeka. Prosi mnie, żebym zdobył te diamenty. Bije mnie tylko po to, żeby mnie zachęcić do tego. A ja? No tutaj zombie. Zombie chce mnie zachęcić do tego. Ale co? A ja nic. Stoję się nad tobą, nad sobą żalam. Bo nie mogę znaleźć diamentów. <sighs> Czy jakiekolwiek je znajdę? To jest takie pytanie, które chodzi po mojej głowie bez przerwy i mnie zadręcza. Ponieważ nie wiem. Nie wiem, czy ja je znajdę. Nikt tego nie wie. Wiecie co? Na razie będę olewać żelazo. Na razie moim jedynym celem to będzie, będą diamenty. Okej, tu był zombie z żelaznym mieczem. Nie wiem, skąd wziął ten żelazny miecz, ale skoro gdzieś go wziął, znaczy, że gdzieś muszą być diamenty, chyba. Chyba, chyba nie. W sumie, może, może wcale tak nie znaczy. Ale mogę się mylić. Bo jest tutaj też szkielet. Skąd w ogóle tyle potworów się tu bierze tak na dole? Nie rozumiem tego. Zawsze są, zawsze, wszędzie gdzieś, nie ma ich, tam są zawsze. Nie wiem, może gadam, ale... Ale wiecie, o co mi chodzi. Może tu będą diamenty. Creeper. Siemanko, co tam? Okej. Dobrze wiedzieć. Może tam na górze będą diamenty? Może tu na dole będą diamenty? A może nie. A więc zawracamy. I szukamy z powrotem tutaj. Może tu. Właśnie tu będą te diamenty. Zniszczył się miecz. Trzeba go zabić lawą. I zobaczyć, czy mam drugi miecz. Nie mam. Ale za to... Nie. Nie. <laughs> Nie mam ani żelaza, ani diament. Co oznacza, że w tym momencie jestem zdany na siebie. Na swoje pięści, ponieważ nie mam nic, czym mogę się bronić. Mam tylko swoje żałosne pięści. A więc trzeba uważać, krytycznie uważać na potwory. Teraz to jest naprawdę gra na hardkorze. Oh shit.
Zaraz przetestuję swoje umiejętności pięśćmi. Zabijając te właśnie tutaj zombie zwykłymi pięśćmi. Lawa! Będę używać lawy, żeby ich zabijać. To jest, to jest strategia po prostu niesamowita. Gdzie ta lawa, którą wylałem? Gdzie ta lawa? Gdzie ta lawa? To jest ta lawa, którą wylałem. A więc... Come at me, bros! Ha! Nie wyszło mi. Ha! Ha! Shit. Shit, pal się gnoju. Pal się gnoju. Palcie się, bo zginie. Bo zginę, znaczy jak się będziecie palić. Kurde. Kurde. Jest ich czterech. Czterech na jednego. Jak, jak, jak ja mam w ogóle to wygrać? Jaką szansę mam? Jakie mam szansę? Nie, nie w tą stronę. Nie w tą stronę się woda wylała. Kurczę. Kurczę, kurczę, kurczę. Dobra, jeden padł. Zostało jeszcze dwóch. Zostało jeszcze tutaj dwóch. Trzech. Trzech, dobra. To samo. Przetrwam to. Przetrwam, ja zginąć nie mogę. Nie mogę zginąć. Nie! To niemożliwe. Muszę to wygrać. Nie dam rady zginąć. Nie jestem taki, że zginę. Nie. Przetrwam to. Nie poddam się tak łatwo. Ty co tam stoisz, kurczę, też padaj. Też padaj. Ty też. Ty też. Pięknie. Pięknie. Jest! Wiecie co, najem się troszkę podczas walki. O, pycha. Pycha kotleciki. Ale wiecie co? Bo w tej krytycznej sytuacji trzeba zakończyć odcinek. Gdyż jak widzicie, zbyt ciekawie nie jest. Mam jak na razie dość nerwów. A więc wezmę tą lawę. Zakończę ten chory odcinek. Więc dziękuję wam za oglądanie. Zachęcam was do komentowania, oceniania oraz subskrybowania. I zaglądania mojego fanpage'a, którego znajdziecie w opisie. Do zobaczenia!